Dobrze znany nam fragment z dzisiejszej Ewangelii o synu marnotrawnym, albo jak można go określić, o miłosiernym ojcu, był tematem wielu wysłuchanych przez nas kazań i konferencji. Ukazuje on relacje, jakie zachodzą między Bogiem a nami, ale także o naszych ludzkich układach. Chciałbym, abyśmy dzisiaj spojrzeli na ten wielokrotnie, jak już podkreślałem, rozważany przez nas fragment w kluczu pierwszego czytania. Myślę, że może to nam pomóc spojrzeć w nieco nowym świetle na usłyszaną przypowieść. Pierwsze czytanie ukazuje nam wejście narodu wybranego do ziemi obiecanej. Dar manny, chleba, jaki otrzymali od Boga w czasie swojej drogi przez pustynię, ustaje. Już więcej nie będą go zbierać. Zastąpi go pokarm z plonu nowej ziemi, Kanaan, krainy obiecywanej przez Boga. Można powiedzieć, że to, czym karmili się Izraelici, jest głównym tematem tego fragmentu Pisma Świętego. Autor chce w nim podkreślić, że pokarm jest darem Boga, niejako prowokując, aby odszukać jego duchowego znaczenia. Zobaczyć, że pokarm w symbolice biblijnej to nie tylko substancje zapewniające nam właściwy rozwój, czy składniki odżywcze potrzebne do podtrzymania życia doczesnego, ale to również, a nawet przede wszystkim, to wszystko, czym żyjemy, co nosimy w sercu, co nas kształtuje, dzięki czemu rozwijamy się albo kurczymy w swoim człowieczeństwie, w swoim duchu. W świetle tej symboliki spróbujmy spojrzeć na dzisiejszą Ewangelię, zadając pytanie o pokarm, jakim żywili się jej bohaterowie. Syn marnotrawny. Jaki był pokarm jego serca i umysłu? Co je kształtowało? Były nim zapewne wszelkie pragnienia podsycane latami dorastania w ojcowskim domu, pragnienie posiadania swobodnego decydowania o sobie, tej możliwości bycia wolnym.
Aż w końcu te pragnienia przemogły i nasz bohater sięgnął po to, co chciał. Nie na długo jednak, bo bardzo szybko widzimy, że traci to i stacza się na same dno. Nie można też zapomnieć o drugim synu. Czym się żywił? Wydaje się, że jego pokarm niewiele różni się od tego, czym żyje i karmi się pierwszy z braci. Z tą małą różnicą, że nie ma on odwagi zabrać tego, co pragnie. Boi się ojca i ewentualnych konsekwencji. Jego życie było ciągłym czekaniem na moment, kiedy będzie mógł zaspokoić swoje pragnienia. Odsłania się, obnaża tę prawdę o sobie w konfrontacji z ojcem, w pełnym żalu emocjach, które wyraża po powrocie swojego brata. Dlatego wypowiada wtedy to pełne bólu i pretensji oskarżenie: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. W tych oskarżeniach możemy usłyszeć projekcję marzeń, których nie miał odwagi zrealizować. Widzi on siebie w relacji z ojcem jako sługę. Jego pokarmem są zatem niespełnione marzenia i właśnie ów lęk przed ojcem, który jest przeszkodą w ich wypełnieniu. W którym z tych obrazów odnajdujemy się lepiej? Jakimi najczęściej stajemy przed Bogiem? Czy jako buntownicy, czy zgorzkniali i lękliwi słudzy? Jednak to nie są najważniejsze pytania, jakie należałoby zadać. Ważniejsze jest to, czy mam w sobie odwagę przekroczyć swoje egoistyczne pragnienia i dostrzec ofiarowaną nam bezgraniczną miłość Ojca w tym wszystkim, co mnie spotyka. Zwłaszcza wtedy, kiedy wola Boża krzyżuje nasze plany i oczekiwania. Jakim pokarmem wtedy się żywię? Czy zgadzam się, aby przyjąć to, co Bóg mi daje?